Almanach. Jeden dreptak Zenobi nic właściwie nie robił. Pędził żywot taki więcej szachrajski i tylko chciał koniecznie z całych sił i serdecznie figurować w almanachu gotajskim. Jego żona Ludwika mawiała: chłop ma bzika. Wymyślała mu nieraz od bydląt, tłumaczyła: z tą garzą, malutką i z tą twarzą, puknij się osiem lat za sam wygląd. Ale mimo tych faktów on wciąż szukał kontaktów, chciał protekcję uzyskać uparcie, porobił znajomości w Ministerstwie Łączności, w P K P G, w Z B M i w Pagarcie. Czynił wydatki duże, ruszał w jakieś podróże autostopem, w karosach i w sanach, a gdzie tylko zawitał, tam od razu się pytał: kto tu może załatwić almanach? Poza tym od świtania pisał ciągle podania. Napomykał w nich o rewolucjach, co się w nich biło podobno i potem je osobno. Te podania składał w różnych instytucjach. Kiedyś w jednym z powiatów do Związku Literatów też je złożył w nietrzeźwym stanie i przypadkiem na sesji poświęconej poezji odczytano głośno to podanie. Oklaski jak petarda huknęły, awangarda! Krzyknął prezes. Ach, pisać tak umieć, skąd się to u nas wzięło? Takie wspaniałe dzieło, że nic z niego nie można zrozumieć. Ileż tutaj iluzji, alienacji, dyfuzji i środkowoeuropejskiej finezji. Jakiż to okrzyk epoki! Zamieścimy go bez zwłoki w almanachu współczesnej poezji. No proszę, już po strachu, jest dreptak w almanachu. Kto zawistny z zazdrości zdechnie. Wprawdzie to nie ta księga, ale treść równie tęga i czytana jest równie powszechnie.